Tradycyjnie w weekend majowy wszyscy fani marki BMW kierują się do Torunia. Majówka z BMW to impreza, na którą zapraszać nie trzeba. To prawdziwe święto nie tylko dla fanów jednej marki. Impreza skierowana jest do pasjonatów szeroko rozumianej motoryzacji. Na miejscu można było spotkać reprezentantów wszystkich serii BMW. Od zabytkowych modeli, przez poczciwe E36 do najnowszych E60. Wśród tysięcy samochodów jedno przykuwało uwagę wszystkich. Najnowszy model bawarskiej marki.
Znajdujemy się przy najnowszym BMW 5, to jest model F11.
Zamówiliśmy dwa takie samochody, ale jeden nie dojechał do dzisiaj. Znajduje się tutaj jednostka napędowa 3-litrowa o mocy 245 koni. Posiada pełne wyposażenie M pakietu.
Cieszy się bardzo dużą popularnością, bo jest to najnowszy model BMW. No i w ciekawej kolorystyce, bo jest to modny biały kolor.
Wszyscy znamy stereotyp posiadacza BMW. Łysy, umieśniony kark. Co ciekawe, na miejscu tylko nieliczni pasowali do tego opisu. Można było spotkać ludzi rozwijających swoją pasję. Takich, którzy obok rodziny, studiów czy pracy znajdują czas na pielęgnowanie swoich zainteresowań. Jak widać, nie wszystkim zależy jedynie na zwróceniu uwagi na drodze.
A różne są komentarze. Niektórzy, co się nie znają, to nie wiedzą, co to jest. Auto podobnie wygląda jak każda piątka 60, a jeszcze jak jest w pakiecie, to prawie tak samo. No to jest fajne na pewno, jak ktoś mówi, że samochód fajnie wygląda, czy ma fajne koła, czy takie rzeczy. Ale nie jest to moim celem najważniejsze.
Wielka majówka z BMW w roli głównej przyciąga do Torunia prawdziwe tłumy. Na zlot wybierają się całe rodziny. To sposób na spędzenie weekendu w gronie znajomych. Spotkania ludzi z tą samą pasją, a przede wszystkim dobra zabawa.
Przyjechaliśmy się dobrze zabawić.
Poznać nowe żony.
Mamy już dwie kandydatki. Jeszcze nie wiemy, jak mają na imię, ale myślę, że się dowiemy w najbliższym czasie.
Gdzie mój prosiaczki.
Palenie gumy to już tradycyjny punkt na majówce z BMW. Wśród atrakcji znalazły się także hamownia, na której można było sprawdzić moc swoich maszyn, pokazy car audio oraz drifting. Ten ostatni, nieodzowny element imprezy, zyskał już w Polsce miano dyscypliny sportowej. Na tegorocznej majówce BMW mieliśmy okazję zobaczyć popisową jazdę bokiem Macieja Polody, polskiego driftera, który w tej dyscyplinie odniósł wiele sukcesów na scenie światowej.
Tysiące samochodów jednej marki, tłumy ludzi, zapach palonej gumy i niesamowite emocje. Tak w kilku słowach można opisać dzisiejszy zlot BMW. Dla jednych to tylko zabawa, dla innych cały rok przygotowań. Dzisiejsza impreza powoli zbliża się ku końcowi. Jednak miłośnicy BMW szykują się już na przyszły rok.